Nie wierzę po prostu w tę grę.
LOL!
To! O co tu chodzi?
LOL! Co to kurwa było?
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, bang!
Ekipa W E osiem.
Weszli, schody główne, wszedł na strzałkę. Łatwo.
Enemy drone dropping for scan.
Skanalizando, uwaga. Jeszcze raz na strzałkę wszedł. Yy, tunel, yy, garaż, garaż. Wszedł na strzałkę, garaż. Jezu, trzech ich jest w garażu. Przejebane będzie.
Jakich trzech? Ja zabiłem trzech właśnie.
Dwóch, dwóch, no to dwóch, dwóch jest.
Dobra.
Blisko jeden, jeden na daleko, na, pod drabiną.
Doc, heal me, please. Doc, hello?
All of them garage.
Doc? Thank you.
Dawaj Piotrek, masz szuguna?
Yeah. Thank you again. Bar idzie, bar.
Zmienili podejście. No i plecy Michałowi wyszły. Łatwo. Weszła na strzałkę u Michała. Dobry Michał, dobry, Tacianka. Mm. Ładunek jakiś podkładają. Wysadzający, będzie dystrakcja. Do, do, pewnie do kościoła przejdą.
Op four, last stop.
Do kościoła wchodzą.
Z tunelu?
Teraz wysadzili. Tak, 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 tak.
Nie!
Friendlies victorious.
Ace'a mi zepsułeś!
Patrz jak pięknie.
Raz, dwa, dwa.
Piotrek, chodź do ofisow może, co? Przez gonga.
Awaira zabita.
Łatwo.
Drugi też zabity. Pulsar.
Ty nam psujesz grę.
One op four remaining.
Jeszcze jeden zabity.
Mmm. Jace.
C cztery.
Hostile activity neutralized.
Gnoju, żniwiarz! Czemu mi popsułeś grę?
Four eliminated.
No strzelał do mnie!
Trzeba było się schować!
Miał być ejsik.
Przecież on wyszedł na mnie!
Chuja na mnie wyszedł.
Dlaczego mi zrujnowałeś Ace'a? Kurwa, gnoju! Było kilka serii z broni maszynowej?
Ty, Piotrek. Piotrek, dawaj do mnie, jak dasz radę przejść. Dałbyś radę? Tutaj wysadzić trzeba ścianę.
Tak, jestem u ciebie, witam. Kamersona sobie nie zniszczyłeś, lamusie.
Ścianę trzeba zniszczyć.
Mhm.
Jakoś nie
Słuchaj, jest tutaj imprezka. To ja, ja strzeliłem, a czyli walnąłem kolbą. Bije druta.
W jakikolwiek sposób możecie zniszczyć za ścianą ładunkę?
Nie wiem.
Co to?
To ja strzelam w coś. Chyba w trupa.
Uuu! Skanalizando. Jest u góry na serwerach. W serwerach jest.
Ej, Piotrek, spróbuj strzelić tym pierdolnikiem, żeby zniszczyć to.
Ale najpierw musimy mocno wychylić, a to jest trochę ryzykowne.
Ła, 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 ła.
To przejdź do tej strony i wyskocz tylko i strzel.
trzydzieści sekund. Gazu.
Ała! Zniszczyłem Shockwire'a.
Zniszczyłeś?
Zadziałało?
Securing the container. Secure the room. Protect the bio container.
Mam dwóch.
Stop securing the container.
Mam trzech. What the fuck?
Op four eliminated.
Co tu się wydarzyło?
Patrz na to, co się wydarzyło. Pa. Kościół, szkoła, strzelnica i trzeci. Jest pod świetlikiem jeden. Widziałem go przez sekundę.
Door's open.
To są archiwa, tak? Jak się to nazywa? One archives.
Mhm.
Be careful, guys.
Gdzie poszedł? On jest na dolniku, czy...
Nie, u góry, na archiwach. Te skrzynki tam był.
To nie są archiwa. To
No, to się pytam.
jest kanciapa.
To tam był jeden, przebiegł, widziałem go pod świetlikiem.
Wyjaśniony. Jeden.
To on?
Nie wiem. Zabiłem Chińczyka z, ze strzałkami.
Gdzie wszedłeś?
No nie, nie.
Jestem na dolniku.
<laughs> Gramy z lamusami.
Bo?
Typ się przebił termitem przez zwykłą ścianę niezbrejsowaną.
No i co?
He's hit.
Jak nie ma innego, to mu potrzebowało takie.
Hit again. In that hole there on the right side, I think.
Ty go sobie Chińczyka. Ła, ła, jeszcze jeden! Na tych archiwach! Piotrek.
Lewa, prawa dziura? Lewa dziura!
Prawej.
Bandit! Jäger! Zabity?
Nice. Nie no, easy na razie. Co i tylko dwóch. Wywsać to, co, Takeda? Nie masz ładunków w pajacu?
Spotted.
Nie.
A, bo ty bierzesz smoki jak gnój. A ty, Piotrek, nie masz ładunków zwykłych?
Nie, niestety nie.
Zajebiste, nie?
Jako da...
O.
Dawaj do tego.
Ej, Krinkow... Hmm.
Ja jestem w skarbcu już.
Ale ty możesz wypalić, gnoju. Chodź wypal. Co?
Ja chcę tu wypalić.
Krin...
A! Termite tu wypala.
Mamy lamusów. Chodź, Krinkow, trzeba wypalać ci.
Injure w środku.
Container. Op four last operator standing.
Drugi jest.
Hostile activity.
By behind the objective. Yeah.
Resume securing the container once the threat.
In the hallway, little hallway. There we go. Nice.
Op four neutralized. Mission successful.
Kurwa, alandevastator wchodzi do gry. Papa, i tutaj ten, i pa, jakie walenie.
No.
O, dobre, Michał! No Michał mnie zajebał, no.
Nie wpierdalaj się pod lufę.
Wchodzi nas. A idź. U góry Vigil! Wyskoczył. Dobrze, masz go.
Eee, kapkan jest na pierdnięcie.
Łatwo.
W kuchni.
Super.
Tylko staraj się nie zginąć.
Lado mam gościa. Na bakery.
Co mam robić, jakby to powiedział pewien papież. Chodź do mnie.
Down to one friendly.
Wyskoczyła im przez okno i mnie jeszcze zabiła. Lufę widzisz.
Wiem.
No nie. Wyjdzie wcelowana w ciebie. Zajebiste.
The last operator standing.
Nice. Oczywiście do ciebie tak ładnie wychodzą.
Ostatni.
Słyszycie coś? Na sicie.
Mam go, widzę go. W kuchni, mogę ci oznaczyć.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Eee, jest przy regale wcelowany.
Mhm, widzę.
Weź, obczaj sobie drona. Uciekł.
Gdzie uciekł?
Do prawej, za kontener.
Secure the room. Protect the biocontainer.
Będę grał czas.
Ten seconds left. Five seconds left.
Łatwo.
Hostile activity. Resume securing the container once.